To niech to niesie na salony brudny bruk. Twarze polityków
Wiem. Boże.
Co jest podbiciem? Czaję. Już czeka? A to ja, a, a nie dzwonię.
Daj, daj, a może teraz nie. Nie no, przegrywam. No. Dobra, chyba, chyba wystarczy. <laughs> O matko, nie mogę, Olaczku!
Nie lubię czarnych.
Groźnego. Zbiły wieżę, a czarne zbiły pionkiem centralnego konia.
Aha.
I mimo przewagi materialnej, no nie jest to taka dobra poza. I od teraz zaczyna... Nie no, zapnij pasy, nie? Dobra, mam. Jezus, dobra, łapci za free.
Ale to on tu nie odjebał trochę? Bo za wolne to wszystko, bo teraz wlatuje...
To był mój plan działania.
Czekaj, sprawdźmy, czy za wolne to jest. Nie, to nie jest za wolne.
Tak leciałem.
Goniec G pięć i on traci tą figurę.
Zrób sobie shota, ale materiałów do tego...
Choćby ściany srały.
Materiały do tego są na wykrzyknik sukces.
Czy jakoś tak.
A! <laughs> Monkę.
Poczekajcie, i teraz tak. To i to.
Co jest podbiciem? Czaję.
Popierdoliło.
Słyszycie? To jest dokładnie to samo.
A... No, była, była próba. A, już rozumiem. Tutaj była próba zbicia bez opcji odbicia.
Tak zwany bardzo fajny <laughs> ruch. A.
Fartosz?
Co jest podbiciem? Czaję. Już czeka? A to ja, a, a nie...
Ale on jest głupi, ja nie wiem, no. Może czemu mam takiego głupiego chłopaka czasami? Naprawdę, on jest czasami takim kretynem.
Co jest podbiciem?
Swojego ulubionego artystę, kupując płyty i ubrania.
Kurde w dupę! O!
Subskrybuj T V, by być na bieżąco.
Wow! O, przywaliłam w krawędź.